Cześć Laguna Fani. Jednym z najbardziej drażniących hałasów w samochodzie jest chyba pukanie w zawieszeniu przenoszone na nadwozie samochodu. W tym przypadku pochodzi ono od łącznika drążka stabilizatora. Aby wymienić łączniki drążka stabilizatora, musimy podnieść przód samochodu z obydwu stron w taki sposób, aby umożliwić zdjęcie obydwu przednich kół. Po zdjęciu koła widzimy łącznik drążka stabilizatora w dolnej części przykręconego do drążka stabilizatora, a w górnej do wahacza MacPhersona. Aby ułatwić sobie odkręcenie, oczyszczam śruby przy pomocy szczotki drucianej i spryskuję gwinty odrdzewiaczem. Tą samą czynność przeprowadzam jednocześnie po obydwu stronach pojazdu. Teraz przy pomocy klucza nasadowego luzuję nakrętki na łączniku. Następnie, gdy śruba zaczyna się obracać razem z nakrętką, używam odpowiedniego torksa w celu unieruchomienia śruby, a nakrętkę jednocześnie odkręcam kluczem płaskim. Nakrętki w górnej części łącznika odkręcały się z dużym oporem, więc na przemian odkręcałem i wkręcałem, pryskając przy tym odrdzewiaczem. Pojazd lewarujemy jednocześnie z obydwu stron, po to by właśnie w tym momencie łącznik swobodnie nam wyszedł. Podniesienie samochodu z jednej strony może spowodować wystrzelenie łącznika z dużą siłą, robiąc przy tym szkody zarówno dla pojazdu, jak i dla zdrowia. Po odkręceniu łącznika od MacPhersona przechodzę do odkręcania go od drążka stabilizatora. O ile łącznik z tej strony nie był jeszcze w stanie tragicznym, to po drugiej stronie nie mogę powiedzieć tego samego.
Ja użyłem nowych łączników marki T R W, które mam nadzieję, że długo mi posłużą. Producenci stosują różne metody zabezpieczeń przed odkręcaniem nakrętek. W łączniku, który zdemontowałem, nakrętka posiadała plastikowy wkład, natomiast T R W zdecydowało się na zastosowanie nakrętek z lekko spłaszczoną końcówką. Montaż takiej nakrętki odbywa się stroną płaską do elementu przykręcanego, a częścią ze stożkiem i lekko spłaszczonym gwintem do zewnątrz. Górną i dolną część końcówki nakrętkami, po czym używając klucza typu Torx unieruchamiam śrubę i kluczem płaskim dokręcam nakrętkę do oporu. Czynność finalizuję dokręcając nakrętkę kluczem nasadowym. Wymianę pozostało powtórzyć z drugiej strony i pukanie w zawieszeniu ucichło.
Po skończonej wymianie na swoje miejsce lądują koła i samochód jest gotowy do jazdy. Zapraszam do naszej grupy na Facebooku Laguna Fan i Zorax. Link do grupy znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam też do oglądania filmów na kanałach moich kolegów Misiekstaszic, Rysiuńcio i IDEalny Remont. Pozdrawiam, cześć.